Już? Już, już? Dzień dobry, witam Państwa. Proszę Państwa, jesteśmy w Dąbrowie Górniczej na Dniach Dąbrowy. Co nas tutaj sprowadza? Rower, rowerowy lamer. Proszę Państwa, znajdziemy go w tym tłumie. Kilka słów za piętnaście minut. Tymczasem podziwiajcie, co się tutaj dzieje. Szał!
Przepraszam pana, co tu się dzieje?
Ponoć rowerowy lamer będzie. Siema ziomek.
No siema, siema.
Cześć.
Spóźniłeś się troszkę.
Jak zwykle.
<laughs>
To co, jedziemy?
No, walimy na Pogorię.
Dobra. Dąbrowa, bo są dni Dąbrowy chyba teraz.
No co, Marylka dzisiaj gra.
No to jedziemy zobaczyć, co tam się dzieje.
Żeby nie było, nie jedzie sam. Jest towarzysz, jedziemy na Marylkę. Pierwszy rząd, będzie dobrze.
Nie robię sobie takich selfie. Czyli tak, Dni Dąbrowy w centrum, Pogoria, a później zobaczymy co tam. Pokręcimy się może na trójkę, na czwórkę i powrót gdzieś na chatę, bo początek sezonu trzeba delikatnie. A?
Brzuchy duże.
Ale kondycja, kondycja coraz lepsza. Z dnia na dzień. Dobra, jedziemy, dawaj.
Dobra, walimy, jedziemy.
No i co, nie ma trupów? A jak nie ma trupów, to jedziemy dalej. Nic ciekawego. Icha!
Żeby go pokoliła pokrzywa, żeby go pokoliła pokrzywa. Kurwa mnie pokoliła. Ta Franca jedna.
Cześć, ja jestem Tomek, jestem rowerowym lamerem. trzydzieści siedem lat na karku, prawie w lipcu dwa tysiące czternastego roku. sto dwadzieścia cztery kilogramy żywej wagi. No i problem z tym, że zawsze siedziałem. Siedziałem, prowadziłem siedzący tryb życia. Praca, dom, w domu komputer, w pracy komputer, w domu konsola, tutaj samochód. Rozleniwiłem się, urosłem. Jestem ciężki strasznie, może nie strasznie gruby, ale też nie cienki. W związku z powyższym waga swoja. Teraz tak, słuchajcie, ja prowadzę kanał growy, Zagranie, jak zapewne wiecie, i zastanawiałem się, czy połączyć rowerowego lamera z zagraniem, czy wrzucić go na osobny zupełnie kanał i tam jakby propagować jazdę na rowerze, rekreacyjną, niesportową, czyli lamerską. Ale stwierdziłem, że połączę te dwa aspekty. Sądzę, że warto pokazać ludziom, że ludzie grający, siedzący mogą się też ruszyć. Dlaczego rower? No to dosyć proste dla mnie. Rower jest dla mnie taką, taką atrakcją wręcz. To jest pretekst do wyjścia z domu, do ruszenia się.
Lubię jeździć na rowerze, a nie na przykład na rolkach, które, e, że tak powiem, zaprzęgają do pracy więcej partii mięśniowych, szybciej prawdopodobnie można schudnąć, e, ale wolę jednak rower, ponieważ on mi daje niesamowitą swobodę. Na rower mogę wyjść kiedy chcę, gdzie chcę, dotrę nim dosłownie wszędzie, o dowolnej porze, błoto, piasek, piasek to nie, może niekoniecznie, ale las, e, ścieżka, no autostrada też nie, ale generalnie polne drogi to, to jest coś, co lubię. Niekoniecznie lubię ograniczać się tylko do asfaltu pięknego i gładkiego, wręcz przeciwnie, unikam takich dróżek, lubię, lubię syf generalnie. I rower daje mi taką możliwość właśnie obcowania z naturą. Bardzo to lubię. Dlaczego zacząłem jeździć na rowerze? No, tak naprawdę jeździłem na rowerze będąc brzdącem. Na komunie dostałem swój pierwszy rower. Pamiętam, to był, to był Jubilat dwa. Mój wujek pracował w Romecie i rodzice się z nim dogadali i na komunie dostałem, dostałem rower. Męczyłem go niesamowicie. Z kumplem jeździliśmy po całej Dąbrowie, jako łebki, ośmio, ośmiolatkowie oczywiście. No ale to były wspaniałe przeżycia. No i ten rower mniej więcej żył jakieś trzy lata. Zabiłem go chyba, zajeździłem go na śmierć. Te rowery sprzed lat nie były przecież jakoś super wytrzymałe, a to, co ja z nim wyprawiałem, to przechodzi ludzkie pojęcie. No i mijały lata, ja bez rowera, bez roweru. W pewnym momencie kupiłem auto i tak zostało później, wiecie, rodzina i tak dalej, i tak dalej, wydatki na rower zawsze, zawsze brakowało. A tak naprawdę chyba mi się za bardzo go nie chciało kupować, w ogóle o tym nie myślałem, było mi dobrze przed komputerem i przed konsolą. No ale w pewnym momencie zapragnąłem. To było w roku dwa tysiące dwunastym. Spojrzałem do portfela, mówię, mam trochę kasy, idę po rower. No i kupiłem rower. Kupiłem rower faktycznie. Nie wydałem na niego zbyt dużo pieniędzy. Ja zmieściłem się w tysiącu złotych, plus tam jeszcze akcesoria. Ale to zrobiłem akurat specjalnie i dlaczego tak zrobiłem, opowiem wam później. Kupiłem ten rower, mówię, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pojechałem do lasu. Obok osiedla, na którym mieszkam, rośnie las. Niezbyt wielki, ale bardzo fajny, zróżnicowany pod kątem terenowym, więc pojeździłem. Przejechałem dwa kilometry i myślałem, że umrę. To był mój pierwszy trening. Sądziłem, że więcej nie wyjdę na rower, ponieważ przez naj-, najbliższe kolejne trzy dni leżałem i cierpiałem. Bolało mnie wszystko, dosłownie każdy mięsień czułem. I sądziłem, że to nie jest dla mnie. Natomiast zebrałem się, powiem wam, zebrałem się, zmotywowałem się. Przy okazji trafiłem na kumpla przez przypadek, na tego samego, który jeździł ze mną w czasach dzieciństwa i który w tej chwili trzyma kamerę. Pokaż się, piękny. <laughs>
Piękny.
I zmotywowałem jego też do, do pracy. No proszę, dzieci jakieś. Eee, zmotywowałem go do wspólnej jazdy i tak się trzymamy. Jeździmy razem, robimy kilometry. Mm, jest to wspaniała zabawa. Ja wam polecam, to jest, to jest doskonały relaks.
Dlatego jeżdżę na rowerze, bo wieczorem jest tak fajnie.
A no jest właśnie. To są wspaniałe chwile. To jest Pogoria w Dąbrowie Górniczej. W ogóle Dąbrowa Górnicza nazywana jest Mazurami Zagłębia Śląska. Tu mamy kil-, kil-,
Mało tego, dodam, drogi kolego, że już utarło się powiedzenie po Jezierze Dąbrowskiej i z tego co mi wiadomo, jest już to dość oficjalne, bo jest, są tu cztery pogorie.
Tak jest. Ponieważ wypijamy tutaj morza wódki. Także Dąbrowa to wieś, jak widzicie. Ale piękna. Uwielbiamy tę wieś. I tak jak w moim przypadku, jest to też doskonała forma odchudzania się. Ja absolutnie nie stosuję żadnej diety, natomiast tylko jeżdżę, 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 ile wejdzie i pięknie spada waga. Ja w tej chwili ważę sto dwadzieścia cztery kilogramy i na koniec sezonu myślę, że będę ważył piętnaście kilogramów mniej, a celuję nawet dwadzieścia. I chodzi tylko i wyłącznie o regularną jazdę na rowerze, nie będzie żadnej diety, nie będzie masaży. Chociaż, <laughs> kto wie. Ale ograniczam się do jazdy na rowerze do wzmożonego treningu. Standardowo jeżdżę około czterdziestu kilometrów, znaczy nie dziennie, bo to nie jest średnia, tylko jeżdżę co drugi, co trzeci dzień, ponieważ trzeba się zregenerować po takim wysiłku. Więc robię około czterdziestu kilometrów. W tej chwili rozpoczynam sezon, więc się rozgrzewam. Robię około dwudziestu kilometrów dziennie, to znaczy w jednym podejściu. I to jest, to jest świetna, to jest świetna, znaczy w sam raz taka porcja, do, żeby się nie zajechać na początek. Operator, chodź, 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 chodź.
Idę, idę, idę.
Chodź, chodź, bo jesteś za daleko. Tu jest szum wspaniałej fontanny.
Idę, pane.
Słuchaj, e, jedziemy na Pogorię w tej chwili, na Pogorię Trójkę, tam jest dużo foczek. Jest dzisiaj bardzo ładna pogoda. Co prawda godzina około dziewiętnastej, więc foczki już może poszły do domu.
Fuj.
<laughs> Ale jest tam bardzo przyjemnie. Jedziemy, to jest dosłownie półtorej kilometra, może nawet kilometr stąd. Zasuwamy, dawaj. O, mamy tutaj przypadkowego widza. <laughs> No dobra, Łukasz. Masz tak jak ja, prawie trzydzieści siedem lat. Znaczy ty, ty masz, ty jesteś stara dupa. Jeździsz na rowerze. Dlaczego, dlaczego lubisz marnować w ten czas, ten, ten swój wolny czas na jeżdżenie na rowerze? Ty nie robię.
Ha. Jestem ledwie pół roku od ciebie starszy, więc bez przesady. Dlaczego jeżdżę? No dlaczego? No spójrzcie sami, tu rośnie takie coś, co się nazywa brzuszkiem. Yy, fajnie jak tego brzuszka nie ma. Biegać mi się nie chce za bardzo, chociaż troszkę powiedzmy zacząłem też, a to jest skutek roweru. Yy, na siłownię mi się chodzić nie chce. Po prostu biorę rower, tysiąc sto złotych kosztował, wsiadam i sobie jadę tutaj, po Pogorii, jest fajnie. Zaczęło się od pierdu pierdu, tak, posiedzenie na, siodeł-, na siodełku.
No ale to jednak wkręca, jeździ się, jeździ się, chciałoby się trochę może szybciej. I okazuje się, że to jest fajna sprawa, słuchajcie, wychodzisz z domu, nie siedzisz przed telewizorem, nie siedzisz w blokach, ja mieszkam w bloku, tylko przejeżdżam, kurczę, pieczone trzy kilometry i jestem jak na wczasach. No, to mnie kręci, słuchajcie. Co mnie jeszcze kręci? Pracuję w Katowicach. Mieszkam w Dąbrowie Górniczej. Dziennie do pracy samochodem mam około osiemnaście kilometrów. Na rowerze siedemnaście podobnie. Miesięcznie na paliwo mam diesla. Wydaję trzysta złotych na same dojazdy do pracy. Na rowerze na początku wydawało mi się to niemożliwe, żeby przejechać siedemnaście kilometrów do pracy i przyzwoicie wyglądać. Fakt, pierwsze dwa dni, no koledzy trochę na mnie dziwnie patrzyli. Ale jak trochę kondycji złapałem, okazuje się to fajna sprawa. Rano godzina szósta czy siódma wychodzę, tu gdzieś jaka, jak, jakaś kura pieje dosłownie, bo na rowerze się nie jedzie autostradą, tylko łąką. E, tu sobie ptaszek przejdzie, tu sobie rzeczka płynie. Raz, jest fajnie, jest przyjemnie, jest zdrowo. A dwa, miesięcznie zostaje mi w kieszeni nie trzysta złotych, sto pięćdziesiąt, bo nie jeżdżę codziennie do pracy, no bo nie można przesadzać, to musi być cały czas przyjemność. Jest kiepska pogoda, nie chce mi się.
Czyli masz sto pięćdziesiąt na dziwki.
<laughs> Tak, kochanie. <laughs> Mam sto pięćdziesiąt złotych, żeby sobie kupić fajne, no już te zużyte rękawiczki na rower, koszulkę po prostu na rower. Nie nadwyrężam budżetu, się cieszę, jest fajnie. To byłem ja, Jarząbek.
Okej, to by było na tyle w pierwszej odsłonie rower, rowerowego lamera. Spróbujcie to powiedzieć trzy razy szybko pod rząd. To pierwszy odcinek rower... Dobra, w każdym razie, słuchajcie, tyle na dzisiaj. Śledźcie mój kanał, będą kolejne odcinki, oczywiście będą porady, będzie ględzenie, a przede wszystkim będzie jazda w terenie, będę pokazywał trasy w okolicach Dąbrowy Górniczej. Tu jest akurat bardzo, bardzo fajnie, jest dużo ścieżek rowerowych, jest gdzie jeździć, bardzo fajne są trasy. No i co, oglądajcie, oglądajcie, oprócz tego oczywiście zagranie podstawowe, czyli, czyli gry, gameplaye i moje ględzenie. Jak zwykle ględzę, ględzę, ględzę i ciągle ględzę. I tyle, trzymajcie się do następnego odcinka, cześć!
Ciuf, ciuf. Ciuf, ciuf.
Jakie piękne okoliczności przyrody. Ja, las i woda. Człowiek to woda. <laughs> Słuchajcie, ale generalnie to jest tak, taka scenka rodzajowa. No i co? Za dużo siły, znaczy koni mechanicznych, za mało doświadczenia, a przede wszystkim brak wyobraźni. Kiedy dwa lata temu rozpoczynałem swoją przygodę z rowerem, długo zastanawiałem się, jaki kupić rower. Co oczywiste, bez roweru ciężko jeździć, ja go nie miałem. Okej, zakładam optymistycznie, że rozpoczynacie sezon rowerowy. Jest piękna pogoda, szkoda z tego nie skorzystać. Co zrobić, żeby się nie przeforsować?
O bożka, ale hampel. My gosh.
Czekaj. Jeszcze raz, zrób cały gest od nowa. Jest? Dobra, to było, to by było wszystko w pierwszym rower... rower...
Kolega zjebał.
No to <laughs> będą fajne bloopery. O której jedzie ten pociąg? Ja już się chcę zabić.
Za piętnaście minut. Co robimy w ostatnie piętnaście minut?
Zagramy.
Ludzie z reguły się kochają. <laughs>
Ja kocham gry, to zagram w coś. <laughs>
Ja też.
No to gramy, nie wiem, na telefonie, czy... Bo P S Vita nie wziąłem, a ty chyba też nie.
No jakoś też na rower tak z reguły nie biorę.
No to na telefonach pogramy, spoko.
W telefonach, dobra.
Dobra.
Powiedzcie, cóż, że ze Szwecji.
Słuchajcie, trwają Dni Dąbrowy. Zjechała się cała śmietanka polityczna tego kraju. Paris Hilton ponoć będzie dzisiaj. Co tutaj się dzieje? Telewizja T V N, nawet Polsat z paszportami będą rozdawać. Mój cel dzisiejszej wyprawy to są te samochodziki. Zobaczcie, co się tutaj dzieje. Aha, dzisiaj będzie moja idolka grała. Koncert Maryli Rodowicz. No i co, mamy Dni Dąbrowy Górniczej. Wielka feta. Impreza na sto dwa. Dzisiaj Maryla Rodowicz gra chyba, z tego co kojarzę.
Ale ty lepiej słychać.
I nie wiem, czy się orientujecie, ale z Dąbrowy Górniczej podchodzi pod... Jak on się nazywa?
Dawid, podsiadło, proszę pana.
Podsiadło. Trójkąty i kwadraty.
Potrzeba mieć nadzieję, że biznes się opłaci, że będzie z niego zysk, a firma nic nie straci. Bo to, co nas podnieca, to się nazywa.
Sorry.